Ból w przednim przedziale kolana, który się pojawia przy długim siedzeniu, wstawaniu z krzesła, chodzeniu po schodach w górę, w dół, zazwyczaj gorzej jest w dół, może świadczyć o tym, że jest jakiś problem w stawie rzepkowo-udowym, czyli stawie pomiędzy rzepką a kością udową. Natomiast nie znaczy ten ból automatycznie, że ktoś ma chondromalację rzepki, bo to często jest używane jako synonimy, nie są to synonimy. W ogóle chrząstka nie ma unerwienia bólowego, więc jakby sama chrząstka nie boli. W związku z czym może być tak, że ktoś ma dosyć duże dolegliwości i de facto nie ma dużych uszkodzeń chrząstki. I może być tak, że ktoś nie ma dużych dolegliwości, a uszkodzenia chrząstki już są. No i dlatego taki ból powinno się zdiagnozować, tak? Bo ból z przodu kolana to jest tylko opis objawu, który ma pacjent. Natomiast sprawdzić, czy ten pacjent ma już uszkodzenia strukturalne, czy nie, no to wynika z badania klinicznego, z badań obrazowych. W przypadku kolana takim rekomendowanym przez Międzynarodowe Towarzystwa Naukowe badaniem jest rezonans magnetyczny, nie badanie USG, niestety wciąż powszechnie wykonywane, tylko właśnie rezonans magnetyczny.